Drodzy Państwo, już jesteśmy na wizji, a w naszym studiu trójka znanych już Państwu gości. Może zacznę od swojej strony prawej. Tak, Ola Grzegorek, witam Cię bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Magda Lara, cześć.
Dzień dobry.
I Mateusz Pietrowski.
Cześć.
Witam Was bardzo serdecznie. Porozmawiamy sobie, drodzy Państwo, o co to było za zdjęcie przed chwilą? To był przed chwilą mój dom, ale to nieważne. Porozmawiamy sobie teraz o akcji aukcji. W zeszłym tygodniu byliście, rozmawialiśmy już o tej nietypowej, jak na Poznań, tak mi się wydaje, akcji, ale warto chyba przypomnieć jeszcze raz, czym Wasza akcja wyróżnia się na tle wielu innych.
Jest to wymiana prac między twórcami. Polega na, na doświadczeniu czegoś nowego, czegoś innego, czegoś, co się w Poznaniu jeszcze nie działo. I jest podzielona na dwie fazy. Pierwsza faza to spotkanie artystów, którzy przynoszą ze sobą swoje prace, swoje prace, z którymi wiążą pewne, pewne idee, pewne przemyślenia.
Mhm.
Nie muszą być ani wzniosłe, ani monumentalne, po prostu pewne myśli, które towarzyszyły tworzeniu. Spotykamy się i stwierdzamy, podobają nam się nasze prace i wymieniamy się między sobą, wymieniamy się swoimi inspiracjami. No, a kolejna część to wystawa, wystawa, która y, pokazuje i daje miejsce na polemikę, dlaczego akurat ci artyści wymienili się między sobą swoimi własnymi pracami.
Jakie prace e, mogą trafić na Waszą akcję?
Mm, praktycznie wszystkie, tak na dobrą sprawę, tylko nie efemeryczne. Po prostu takie, które wiadomo, da się przenieść, to jest wszystko też określone w, w samym regulaminie.
Mhm.
No tutaj też można zobaczyć, że już y, jakby z każdej dziedziny sztuki coś jest, czyli jest i fotografia, i malarstwo, tutaj będą też zgłoszenia z biżuterii, więc jakby faktycznie mm, spełnia się to nasze zadanie, żeby pokazać, że y, można wymienić naprawdę różne dzieła, i które, znaczy dla wszystkich jakby dzieło może mieć bardzo różną wartość, tak?
Mhm.
I, i właśnie to chcemy pokazać i na razie prawdopodobnie nam się to uda, bo jak, no, dużo jest różnych zgłoszeń, więc tak.
Mhm. Dużo jest różnych zgłoszeń, dużo jest różnych prac.
Mhm.
Jakich w tym momencie prac jest najwięcej? Czy to są obrazy, czy to są rzeźby, czy to są na przykład ubrania?
Mm, W sumie na razie jest podzielone tak porówno. Mamy dosyć wymieszane te dziedziny, także nie ma dominującej jakiejś jednej, mm, jednego medium, tak? Także jest, jest y, równa proporcja i mamy wybór w takim momencie.
Rozumiem. Wybór można wybierać, można jeszcze przybierać, ale mało czasu zostało.
Na zgłoszenia zostało mało czasu.
Mhm.
Formalnie do niedzieli, do dziewiątego grudnia, ale chcielibyśmy jakby, żeby ten czas się trochę bardziej upłynnił i przedłużyć sam termin do czwartku, do czwartku włącznie, żeby jeszcze dać czas na, odbiorcom na zapoznanie się większe z akcją i żeby więcej tych prac jednak doszło, więcej, więcej mediów jeszcze, żeby doszła rzeźba, żeby doszły prace na przykład nie tylko ludzi z uczelni i obok uczelni, ale na przykład też seniorów, e, e, ludzi z liceum plastycznego, z liceów ogólnokształcących.
Mhm. Mhm.
To było naprawdę wartościowe i naprawdę e, potrzebne dla akcji. Dla akcji. Ojej.
Czyli otwieracie się na wszystkie, na wszystkie środowiska, to nie, nie trzeba być studentem Uniwersytetu Artystycznego, żeby móc wziąć udział w akcji.
Tak, zdecydowanie, zdecydowanie.
Mhm. Ale trzeba na pewno dopełnić pewnych formalności.
Takie...
Może teraz o tych formalnościach, co muszę zrobić, żeby móc swój przedmiot pokazać na wystawie.
Mhm. Przede wszystkim pierwszym punktem jest dokładne zapoznanie się z regulaminem. To podkreślamy, bo jakby to jest też ważne z punktu takiego prawnego tak naprawdę, bo tutaj też się o to staraliśmy, żeby to było pod tym względem dopięte. To po pierwsze, a po drugie jest też formularz do zgłoszenia i tam jakby on jest stosunkowo rozbudowany, ale to też jakby wynika z tego, że chcielibyśmy, żeby uczestnicy tak świadomie do tego podeszli i, i faktycznie no, potrafili opowiedzieć o swojej pracy i, i właśnie no, no jakby dobrze się zaprezentowali.
Mhm.
O, i my jakby dajemy taki szablon do tego, w jaki sposób mieliby się ewentualnie zaprezentować.
Mhm.
I po prostu wysłać do nas na maila, a mail jest podany i, i na plakatach, i, i w sumie też na, w regulaminie, także myślę, że tutaj też zaraz będzie podany, przypomniany.
Mhm. Mhm. I też na stronie fundacji, prawda?
Tak, tak, właśnie. Chcielibyśmy zaznaczyć, że ściągać jakby pliki ze strony fundacji, a nie ze strony uczelni, ponieważ tutaj mieliśmy różne zgłoszenia, także chodzi o stronę fundacji, tak.
Mhm. Rozumiem. Ile w tym momencie jest już prac?
No, osobiście nie liczyliśmy chyba tak dokładnie.
Nie, nie. Osób jest może z piętnaście. Każda osoba przyniosła po dwie, trzy prace, także jest, jest no więcej tego. Ale mamy jeszcze sporo głosów właśnie od znajomych, którzy chcą wziąć udział, muszą tylko wypełnić te formalności, dlatego też przedłużamy ten termin, żeby dać im spokojnie czas.
Tak, tylko znaczy, że te formalności to nic strasznego.
No właśnie. Mhm.
Tak naprawdę wystarczy napisać swoje imię, nazwisko i podstawowe dane.
Tak, tak, tak.
Nie wymagamy jakichś cudów. I ze względów prawnych to proszę się niczego nie bać, bo no, no nie ma komplikacji. Dlatego dopięliśmy to tak, że tak powiem, na, na wszystkie guziki, że nie ma obawy, że coś się stanie, że ktoś na czymś straci.
Mhm.
Nie ma się o co bać.
Mhm. Do trzynastego grudnia Państwo macie czas.
Tak.
Zastanawiam się, co Wami powodowało, że taką akcję zrobiliście. Czy na przykład poszukujecie punktów do stypendium, bo wiadomo, że jak się zorganizuje wystawę, no to jest większa szansa na stypendium u Was na uczelni. Czy na przykład powodowały Wami względy takie, sztuka jest dla ludzi, trzeba sztukę promować, bo rzeczywiście ze sztuką w naszym kraju nie jest za dobrze.
No, szczególnie ten drugi punkt, bo faktycznie nie jest za dobrze.
Mhm.
I Trudno jest z promocją tak naprawdę. I postanowiliśmy, że musimy wziąć wszystko we własne ręce i chcieliśmy też zobaczyć, jak to samemu można zrobić, no bo zawsze się wydaje, jak się widzi plakat, no to na pewno jakiś profesor organizuje, jakaś fundacja, jakaś wielka organizacja.
Mhm. Tak. Mhm.
A tu się okazuje, że tak naprawdę prości studenci, że tak powiem, mogą przyjść, mogą się spiąć, mogą zorganizować coś takiego.
Mhm.
I pierwsza akcja jest na rozkręcenie i mam nadzieję, że reszta akcji i reszta jakby tych organizacji i przedsięwzięć, jakie byśmy chcieli później zrobić, będą już łatwiejsze i, i będą na pewno ym, lepiej zrobione, jeszcze lepiej niż ta.
Mhm. Tak się zastanawiam, ostatnio była akcja, była aukcja w Centrum Kultury Zamek. Tam osiemdziesiąt dziewięć dzieł sztuki z różnych części Polski dotarło. Całość polegała na tym, że trzeba licytować, później zyski idą na rzecz osób z autyzmem.
Mhm.
No i na tej aukcji pojawiły, pojawiły się takie osoby, które zdecydowanie znały się na sztuce, kupowały właśnie te obrazy, które mają szansę być za kilka, za kilkanaście lat o wiele, o wiele droższe, o wiele bardziej wartościowe. Czy myślicie, że na waszych, na waszych wydarzeniach również pojawią się takie osoby, które będą szukać właśnie jakichś takich wyjątkowych dzieł, za które kiedyś być może uda im się zgarnąć o wiele, o wiele większe profity niż na przykład to, co sami oferowali w wymianie?
Bardzo możliwe, bardzo możliwe. Jednak trzeba wiedzieć, że swoja praca, którą się człowiek wymienia, też jest bardzo wartościowa.
Mhm.
No i później też osiąga się no, jakieś tam um,
Profity?
profity, dokładnie.
Mhm. Zabrakło nam tego słowa, profity.
Tak.
No właśnie, o profitach też już dzisiaj porozmawialiśmy. Czy wy, wasza trójka, oprócz zaangażowania się w całe wydarzenie, dajecie też jakieś swoje prace?
Tak, ja, ja z pewnością i bodajże Mateusz też.
Tak, ja też zgłaszam swoje prace. E, pracę Magdy już tutaj możemy oglądać. E, zgłosiła właśnie obrazy.
Mhm.
Ja na dniach doślę swoje prace, także też to będą obrazy.
Mhm, czyli typowy Polak, wszystko na ostatnią chwilę. Gdyby, gdybyście nie przedłużyli, nie przedłużyli terminu, to na pewno Mateusz byś nie zdążył.
Dokładnie.
Bardzo dziękuję za, Wam za wizytę w naszym studiu. Magda Lara, Ola Grzegorek i Mateusz Pietrowski z Uniwersytetu Artystycznego w Poznaniu byli dzisiaj naszymi gośćmi. My cały czas zachęcamy Państwa do akcji aukcji. Bardzo wyjątkowa akcja. Bardzo wyjątkowa również aukcja, bo nie chodzi o pieniądze, chodzi przede wszystkim o sztukę, prawda?
Tak.
No właśnie, nie chodzi o profity, tylko o sztukę. Tak. Bardzo Wam dziękuję za wizytę w naszym studiu.
Mm.
Drodzy Państwo, my za chwilę powrócimy po reklamie z prasą.
Dziękujemy.